Cześć, witajcie w przewodniku po morskich działaniach wojennych. W nowej serii filmów, która jest rozwinięciem i uzupełnieniem serii wprowadzenia do Harpoona. Jednak seria ta również może się przydać osobom grających w Command Modern Operation, ponieważ będę tutaj często mówił o czysto teoretycznych założeniach, które można wykorzystać w obydwu tytułach. W tym odcinku zajmę się tematyką formacji i rozmieszczenia sił. Jednostki można rozmieścić na dwa sposoby. Można floty skoncentrować lub floty rozpraszać. W czasie zimnej wojny flota NATO i marynarka Stanów Zjednoczonych hołubiła sobie taktyce koncentrowania floty wokół jednostek o wysokiej wartości bojowej, jak na przykład lotniskowce czy konwoje. Koncentracja floty charakteryzowała się dość dużą możliwością obrony przed różnymi zagrożeniami i dobrą współpracą różnych jednostek. Dawało to również możliwość skoordynowanego ataku na cele. Pomimo wielu plusów, koncentracja floty ma jeden poważny problem. Kiedy zostanie wykryta jakakolwiek jednostka z danej grupy, wszystkie jednostki wtedy są poważnie zagrożone atakiem. Zatem jest to dobra formacja defensywna dla przeważających sił w regionie. Wiele lat później operacja Pustynna Burza pokazała, że przy prawidłowym dowodzeniu i przy dobrej kontroli wielu rozproszonych na dużym obszarze można dokonać skoordynowanego ataku w konkretne cele. Oznacza to, że skoordynowanie ataku rozproszonych jednostek jest niemal tak samo skuteczne jak grupy skoncentrowanej. Z takiej taktyki korzystał również Związek Radziecki w czasie zimnej wojny, tworząc wszelakie bastiony. Rozproszone formacje zmuszały przeciwnika do poświęcania więcej siły na poszukiwanie i eliminowanie pojedynczych jednostek, a to dawało flocie rozproszonej czas na wyjście na pozycję i przeprowadzenie skoordynowanego ataku. Negatywną cechą tej taktyki jest słaba siła defensywna pojedynczych jednostek.
Taktyka rozproszona stanowczo jest dedykowana flotom słabszym liczebnie i ogniowo. W nowoczesnej flocie wiele okrętów może wypełniać wiele różnych zadań, jednak w rzeczywistości konkretna klasa ma swoją specjalność. Są trzy dziedziny działania dla okrętów, dla flot. Pierwszą dziedziną jest działanie przeciw okrętom podwodnym, czyli ich zwalczanie, w skrócie A S W. Następna dziedzina to jest działanie przeciw okrętom nawodnym, czyli w skrócie A S U W, i działania przeciwlotnicze skierowane przeciwko samolotom wrogim bądź nadlatującym rakietom. I w skrócie się mawia na takie działania A A W. Wszystkie skróty wywodzą się z angielskiej nomenklatury. Zarys struktur formacji. Budowanie formacji polega na tworzeniu pewnych linii obrony. Pierwsza linia obrony to pikieta rozpoznania, w której przede wszystkim znajdują się okręty rozpoznania, bojowe patrole lotnicze, samoloty wczesnego ostrzegania. Promień tej linii sięga dwustu mil, czasami nawet i więcej od jednostki o wysokiej wartości bojowej, jak na przykład właśnie lotniskowce. Kolejna linia zwana jest osłoną zewnętrzną. Znajduje się w odległości od dwudziestu czterech do dwunastu mil od H V U, czyli jednostki o wysokiej wartości. Jednostki przydzielone do tej osłony mają za zadanie wykrywać i atakować intruzów, którzy przedarli się przez pikietę rozpoznania. Osłona ta skupia się przede wszystkim na działaniach A S W oraz działaniach A A W. Do działań A S W w tej linii wykorzystuje się jednostki morskie o najlepszych urządzeniach wykrywania pasywnego, które wspomagane są przez śmigłowce morskie, które to wykorzystują na przykład boje sonarowe. Wykrywanie pasywne jest w tej strefie znacznie efektywniejsze z dwóch powodów. Po pierwsze, strefa ta znajduje się z dala od sił głównych, które same w sobie generują dość dużo hałasu w wodzie i które mogą zakłócać właśnie te pasywne czujniki. A drugim atutem tej strefy jest dość duża wielkość, która umożliwia okrętom stosowanie taktyki sprintu i dryfowania. Taktyka ta polega na szybkim sprincie wyprzedzającym grupę, a następnie dryfowaniu w ciszy w celu zwiększenia efektywności sonarów pasywnych.
W strefie tej muszą się znajdować również okręty zdolne do działań przeciwlotniczych. Z dwóch podstawowych powodów. Po pierwsze, muszą chronić relatywnie wrażliwe okręty A S W oraz atakować wrogie cele powietrzne, które jeszcze nie zagrażają grupie głównej. Do zwalczania celów powietrznych w tej strefie przede wszystkim wykorzystuje się rakiety woda-powietrze o średnim lub dalekim zasięgu. Stąd warto tu przydzielać okręty o największym zasięgu takich pocisków S A M. Ostatnia linia to osłona wewnętrzna. Rozpoczyna się na dziesięć mil od sił głównych. Jest to strefa, w której już właściwie wszystkie okręty siebie nawzajem widzą. Do tej strefy należy przydzielać okręty A S W posiadające najlepsze w tym wypadku sonary aktywne, które mają za zadanie sondować obszar i eliminować okręty podwodne, które przeniknęły do tej strefy tak szybko, jak to jest możliwe. Śmigłowce tu muszą być w ciągłej gotowości do ataku. W przypadku okrętów przeciwlotniczych przydzielonych do osłony wewnętrznej, ich broń musi się charakteryzować przede wszystkim szybkostrzelnością, ponieważ zakłada się, że jedynym kontaktem powietrznym, jaki tu się pojawi, będą tylko i wyłącznie rakiety. Jednym z lepszych systemów sprawdzających się tutaj jest system Aegis. Ma on zdolność zwalczania celów we wszystkich kierunkach. Tak więc tu się sprawdzą krążowniki klasy V L S, jak na przykład Ticonderoga, czy amerykańskie niszczyciele typu Arleigh Burke. Można jeszcze wymienić hiszpańską fregatę typu F sto, czy japoński niszczyciel typu Kong. Jeżeli chodzi o rozmieszczenie i formację, to by było na tyle. Serdecznie Was zapraszam do kolejnych moich odcinków tej serii. Liczę na jakieś Wasze komentarze i życzę miłego dnia. Do zobaczenia w następnej części. Cześć.